Centrum Wytchnieniowe dla Centrum Wytchnieniowe dla wyzwanie dla powiatu, jednak miejsce niezmiernie potrzebne. Propozycję powstania takiej placówki zasugerowali rodzice dorosłych dzieci z autyzmem.
Otrzymaliśmy takie zadanie, można powiedzieć, aby rozeznać temat związany z wybudowaniem takiego centrum wytchnieniowego, tak aby te osoby nie były kierowane do D P S-ów, bo to jest dla nich największa krzywda, szkoda i dramat. A teraz w większości tak jest, że osoby dwudziestopięcio-, siedmio-, dziewięcioletnie po śmierci swoich rodziców czy e, w przypadku jakiegoś wydarzenia losowego, tragicznego, trafiają do takich domów pomocy społecznej i uważam, że jesteśmy na takim etapie rozwoju e, społecznego, że powinniśmy o tym pomyśleć.
Warto dodać, że taki ośrodek funkcjonuje już w Resku. W Kołobrzegu mógłby powstać na przykład przy ulicy Grottgera.
Tam mamy możliwość realizacji takiego przedsięwzięcia. Plan zagospodarowania przestrzennego pozwala nam po uzyskaniu niezbędnych zgód i e, kiedy e, nauczymy się procesu pozyskania środków e, i złożymy e, ten wniosek, e, będziemy mocno pilowali, aby ten, e, ten ośrodek powstał. Ośrodek, w którym będzie miejsce dla tych osób do spędzania wolnego czasu, ale będzie również miejsce na rehabilitację, na rozmowy i na takie normalne ludzkie funkcjonowanie.
Szacunkowy koszt takiej inwestycji to około trzech milionów złotych.